Hej, z tej strony Grzesiek z OffTech kropka p l i dzisiaj zaczniemy nietypowo od chwili ciszy, w trakcie której popatrzymy sobie na te dwa telefony. Robi wrażenie, prawda? Tym bardziej, jeżeli powiem, że droższe z tych urządzeń, bo to są bliźniacze sprzęty realme dwanaście Pro w wersji z plusem i realme dwanaście Pro w wersji bez plusa, to są telefony, które mają wprowadzić nową jakość do mobilnej fotografii i muszę Wam powiedzieć wprost, że robią wszystko, żeby naprawdę to zrobić. I do tego Realme robi to tak sprytnie, że większość z Was pewnie dwa albo trzy razy zastanowi się nad kupnem właśnie tego sprzętu, zwłaszcza jeżeli stawia się na wideo, na fotografię, niż konkurencji powiedzmy bardziej markowej, ale sporo, wyraźnie sporo droższe, bo tutaj ten aspekt ceny jest czymś, co po prostu może zmienić zasady gry, zwłaszcza w przypadku tego droższego urządzenia, gdzie znajdziemy przede wszystkim coś, co do tej pory w tej klasie cenowej się nie pojawiało. I teraz tutaj znajdziecie takie prostokątne oczko, które będzie nam połyskiwało, które wskaże, że zastosowano tutaj obiektyw peryskopowy. To jest coś, co dla osób, które stawiają na fotografię, zwłaszcza fotografię taką miejską, tak by to określił, no będzie czymś, co może bardzo, bardzo mocno przyciągać do tego konkretnego modelu, ale nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził tego urządzenia, raczej tych urządzeń, tak, żeby móc porównać, któreż z nich rzeczywiście będzie w stanie zrobić lepszą fotografię. I tak naprawdę wnioski nie są zbyt pochlebne dla urządzenia droższego. Dlaczego? O tym przekonacie się za chwilę. Na samym wstępie chciałbym powiedzieć jedno. Nie mam zielonego pojęcia, jak Realme dopracowało ten design do takiego poziomu, bo te telefony wyglądają obłędnie. Ja po prostu bym się nie spodziewał, że Realme tak szybko wysforuje się do przodu i tutaj jest naprawdę w czołówce tych producentów, którzy potrafią zrobić urządzenie wyglądające na premium i w dotyku będące też na premium, a to wcale nie jest takie oczywiste, bo z tyłu mamy tutaj ekoskórę. To oczywiście dzisiaj ładnie się określa mianem skóra wegańska, ale to jest ekoskóra, która jest świetnej jakości, taka bardzo czepna, przyjemna w dotyku. No to jest coś, co sprawia, że naprawdę założenie etui na ten telefon no po prostu potrafi zaboleć. Jeżeli chodzi o design, o sam design, o samo wzornictwo, jakie to jest zastosowane, no to producent chwali się tym, że obwódka wokół wyspy z aparatami ma przypominać bezel luksusowego zegarka. I to porównanie nie jest przypadkowe. Projektant znany ze współpracy między innymi z Rolexem odpowiada za ten tył i rzeczywiście tutaj ten biżuteryjno-akcesoryjny look może się podobać i myślę, że wielu osobom będzie się podobał, ale czy to jest coś, co na co dzień zauważamy? No niekoniecznie, bo bardzo szybko człowiek do dobrego się przyzwyczaja, natomiast sam komfort użytkowania tych telefonów, sama Sama ich wielkość, to jak dobrze trzyma się je w dłoni, to jakie mają cudowne ekrany, to jak ładnie wyglądają z bliska i z daleka, to jest coś, co powoduje, że Realme naprawdę trudno będzie dogonić, bo okazuje się, że można zaprojektować telefon, który będzie piękny, który będzie inny, który będzie wysmakowany wizualnie, który będzie bardzo przyjemnie trzymało się w dłoni. I to jest coś, taki całokształt, który sprawia, że płacimy jakieś pieniądze, ale otrzymujemy więcej niż oferuje konkurencja, przynajmniej jeżeli zostajemy przy tematyce designu, budowy, jakości wykonania. Ale zestawmy to całościowo, porównajmy po prostu bezpośrednio, jeżeli chodzi o takie podstawowe parametry, te dwa modele. I otóż stylistyka będzie bardzo podobna i w sumie, trzeba też to przyznać, nawiązująca do jedenastki w wersji Pro. Tutaj znajdziemy konstrukcję odporną na zachlapania, nie ma wodooszczelności i o tym trzeba powiedzieć wprost. Znajdziemy na pokładzie głośniki stereo, bateria to pięć tysięcy miliamperogodzin, ładowarki sześćdziesiąt siedem watów w obu urządzeniach, identyczne sześcio-siedmiocalowce wyświetlacze AMOLEDy sto dwadzieścia herców, rozdzielczość tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące czterysta dwanaście, zagięte boki, jak już wspomnieliśmy, i ze szczytową jasnością na poziomie prawie tysiąca kandeli na metr kwadratowy. Podstawową różnicę pomiędzy wersją Pro i wersją Pro Plus będzie procesor i możliwości fotograficzne. Jeżeli chodzi o wersję droższą, znajdziemy tutaj Snapdragona siedem S drugiej generacji, jeżeli chodzi o wersję tańszą, Snapdragona sześć generacji pierwszej. Oba procesory są jednak technologicznie podobne i oba może nie są najświeższe, ale radzą sobie bardzo, bardzo dobrze i wydaje mi się, że nawet w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie przyniosą marce powodów do wstydu. Droższy realme dwanaście Pro Plus ma potrójny aparat główny, standardowe pięćdziesiąt megapikseli, szerokokątny osiem megapikseli i peryskopowe tele sześćdziesiąt cztery megapiksele. W tańszej wersji mamy ten sam aparat standardowy, czyli pięćdziesiąt megapikseli i o dziwo ta sama jasność f jeden osiem, f jeden osiem, optyczna stabilizacja obrazów w obu urządzeniach, szerokokątny osiem megapikseli, dalej mamy to samo, ta sama ogniskowa i na końcu mamy obiektyw tele trzydzieści dwa megapiksele i tutaj już widzimy tą różnicę. Bardziej bolesna może być przesiadka z wersji dwanaście Pro Plus na dwanaście Pro, jeżeli komuś zależy na selfikach, bo tutaj w droższej wersji mamy trzydzieści dwa megapiksele w przednim aparacie, natomiast tańszej połowę tej wartości. No i teraz uwaga, dochodzimy do ceny, bo ta cena będzie dla wielu osób, podejrzewam, kluczowa. Przede wszystkim wersja dwanaście Pro w konfiguracji maksymalnej to jest dwa tysiące złotych, natomiast wersja dwanaście Pro Plus w konfiguracji również maksymalnej będzie kosztowała dwa tysiące pięćset złotych.
Są to kwoty, które już każą nad sprzętami się zastanowić, ale czy warto brać je pod uwagę? O tym podsumowaniu. Realme mają taką charakterystyczną cechę, mianowicie jeżeli odblokujemy ekrany, zobaczcie, w obu telefonach pojawiają się takie grafiki, które będą wybierane z zasobów internetowych. Po prostu będą się aktualizowały, będą za każdym razem inne i to jest coś, taki drobiazg, który sprawia, że z telefonu korzysta się po prostu przyjemnie. Oczywiście możemy to wyłączyć, możemy tradycyjnie odblokowywać ekran i widzieć to, co na nim sami ustawimy, ale jeżeli wolimy coś innego, no to nie ma problemu, żeby za każdym razem telefon zaskakiwał nas jakąś grafiką. Tak jak widzicie, tutaj wszystko jest bliźniacze. Nieważne, czy mówimy o dwanaście Pro, czy dwanaście Pro Plus, menu, układ tego wszystkiego, sam system. Zresztą zobaczcie, nawet jeżeli chodzi o to, jak wyglądają aktualizacje. Oba urządzenia pracują pod kontrolą Realme U I. Jest to wersja pięć zero. W dwunastce Pro mamy wersję troszkę słabszą, trzydzieści osiem giga mam zajęte z dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów całej pamięci wbudowanej. Tutaj mam pięćset dwanaście pamięci wbudowanej i zajętą bardzo podobną ilość miejsca. dwunastka Pro może pochwalić się nowszym procesorem i tutaj od razu to zobaczycie, mamy tutaj Snapdragona drugiej generacji siedem S, tutaj mamy szóstkę generacji pierwszej, ekrany są takie same, sześć i siedem cala, sześć i siedem cala, bateria jest taka sama, jeżeli chodzi o RAM dwanaście plus możliwość wirtualnego rozszerzenia o cztery. Tutaj z kolei osiem i też możliwość tego wirtualnego rozszerzenia, tak jak to wygląda, zobaczcie, rozszerz cztery, sześć do ośmiu. Tutaj aparaty przód trzydzieści dwa, w wersji dwanaście Pro bez plusa szesnaście, tył pięćdziesiąt plus osiem plus sześćdziesiąt cztery to jest ta wersja droższa, pięćdziesiąt plus osiem plus trzydzieści dwa to jest ta wersja tańsza. Wersja systemu Android, tak jak widzicie, te same, różnią się co jedynie aktualizacją zabezpieczeń. Wersja tańsza z piątego grudnia, wersja droższa z piątego lutego. Ale uwaga, tutaj Realme zapewnia nam długie wsparcie, bo po trzy aktualizacje w obu tych urządzeniach, po trzy duże aktualizacje, więc jeżeli startujemy z czternastki, no to już wiemy, na jakim Androidzie wylądujemy ostatecznie. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda ekran główny. Tutaj jest wszystko tak, jak przygotował producent, niczego na tym ekranie głównym nie zmieniałem. No i do celów demonstracyjnych wybiorę telefon ten tańszy, bez plusika na końcu, bo tak jak wspomniałem, menu w obu przypadkach jest takie samo. Różnią się detalami, ale będzie to dotyczyło aparatu. Zobaczycie to, kiedy wyjdziemy na zewnątrz i kiedy bezpośrednio porównamy oba aparaty, sprawdzimy, jakie mają przybliżenie, jak wygląda to, co odwzorowują na tych ekranikach. I wracając do bohatera, do dwunastki w wersji Pro, bez plusika, tutaj to menu jest bardzo typowe dla marki. Zobaczcie, to jest układ surowy i ten surowy układ jest taki mocno androidowy, podstawowy, ale uwaga, mamy tutaj aplikacje, które są doinstalowane na starcie, ale można to przeboleć, bo nie jest to takie zawalisko jak w przypadku konkurencji tej też dalekowschodniej. Natomiast nie do końca podoba mi się ta rzecz, którą Wam teraz pokażę, App Market.
Tak jak widzicie, jest to aplikacja, która doinstaluje nam różnego rodzaju śmieci. Na szczęście możemy to pominąć. Tutaj mamy opcję pomiń, ja tych aplikacji nie chcę. Nie chcę sprawdzić tych aplikacji, oczywiście, że nie, pomijamy. No i przechodzimy do czegoś, co jest ekwiwalentem sklepu Play. Moim zdaniem jest to dublowanie absolutnie niepotrzebne i ten App Market jest tutaj po prostu dodatkiem, który nic nowego, nic ciekawego nie wnosi, bo wolę korzystać bezpośrednio z rozwiązania, no po prostu tego googlowego, tak? Więc jak widzicie, system działa responsywnie, system działa szybko, nie ma tutaj większych problemów z tym, żeby różne rzeczy robić w międzyczasie. Nie ma tutaj większego problemu z tym, żeby przełączać się między aplikacjami, to wszystko działa płynnie, to wszystko działa szybko, nie mam większych zastrzeżeń do tego, jak telefon pracuje na co dzień. Podoba mi się też to, że ta reakcja na dotyk jest błyskawiczna, że ekran ma dobre kąty widzenia, wygląda bardzo przyjemnie. Tutaj zobaczcie, mamy belkę skrótów, która jest charakterystyczna też dla tego producenta. Mamy automatykę oświetlenia, możemy sobie tą jasność wymusić maksymalną. Zobaczcie, robi się naprawdę, naprawdę bardzo jasno i prawdopodobnie przekraczamy tutaj tą wartość, którą producent deklaruje, czyli jest tu troszeczkę jaśniej niż tysiąc nitów. To w zupełności wystarcza, żeby cieszyć się tym telefonem na zewnątrz i możliwościami tego ekranu. No właśnie. Skoro już jesteśmy przy wyświetlaczu, przy ekranie, chciałbym Wam pokazać przede wszystkim to, jak ten ekran odwzorowuje treści. Zobaczmy na początek, jak wygląda jakiś short z YouTube'a. Oczywiście ze względu nie tylko na prawa autorskie, ale autopromocję wybiorę sobie coś, co jest z mojego kanału, czyli z OffTecha. Zobaczcie, jakby się to prezentowało. Jakie są kąty widzenia, jakie są kolory, jak odbijane są refleksy światła. Moim zdaniem jest to obraz sensowny, jest to obraz dobry i to, co tutaj widzimy, no sprawia, że można cieszyć się multimediami, ale trzeba pamiętać o tym, że ekran będzie odbijał światło, tak jak teraz widzicie, i to nam może przeszkadzać wtedy, kiedy tego słońca będzie sporo. Natomiast jeżeli chodzi o same kolory, one są soczyste, bardzo przyjemne, bardzo ładnie nasycone. No i tutaj Realme zrobiło kawał dobrej roboty. Tak samo będą wyglądały zdjęcia, one też będą bardzo widowiskowe i zobaczcie, mam tutaj taki fragment gdzieś wykonany w plenerze. Jest to oczywiście bohater, jeden z bohaterów naszej recenzji. Żółć jest bardzo przyjemna, tutaj spójrzcie na detale. Widać pięknie otoczkę naszej wysepki z aparatami, która ma tutaj przypominać swojego rodzaju bezel zegarka. Wygląda to bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. No i tutaj widzicie z kolei to prostokątne, słynne peryskopowe oczko, ale jeżeli chodzi o odwzorowanie zdjęć, jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze i ten obraz jest tutaj ładny, soczysty, elegancki i taki, którego nie powstydziłyby się też flagowce. A skoro już jesteśmy w galerii, chciałbym Wam pokazać bardzo fajny bajer, który tutaj no, może sprawić, że tymi zdjęciami będziemy chcieli się bawić. Zobaczcie, mamy jakiegoś selfika. To oczywiście nie będzie dotyczyło się tylko tego rodzaju zdjęć, ale tutaj będzie to najlepiej widać. Mogę przytrzymać sobie palucha na wybranym elemencie i ten element zostanie bardzo fajnie, zgrabnie wycięty i możemy go wyeksportować. Zobaczcie, zapisz, wyeksportować i dalej się bawić nim, obrabiać go w jakimś innym programie. Zobaczcie, jak to wygląda.
Fajnie? No fajnie, gdyby to nie to, że to jestem tutaj ja na tym zdjęciu i wyszedłem jak wyszedłem, ale ogólnie jako opcja bardzo fajna, bardzo fajny bajer. Podoba mi się to, no i sprawia, że można fotografiami dalej się bawić, ale jeżeli chodzi o zabawę fotografiami, patrzcie, edycja, możemy bezpośrednio taką prostą edycję, ale nie tak prostą jak w wielu konkurencyjnych firmach, możemy to wszystko zrobić bezpośrednio z telefonu, nie musimy instalować dodatkowych aplikacji. Możemy łatwo stosować różnego rodzaju filtry. To jest akurat coś oczywistego, tak? Coś, co bardzo często się zdarza też u innych producentów, ale dalej możemy dodać tekst, możemy dodać sobie ramkę, możemy dalej to zdjęcie sobie obrabiać, poddać retuszowi, możemy sobie sprawdzić, co nam sztuczna inteligencja doradzi. Zobaczcie, mamy pobrany moduł, on się szybciutko zainstaluje. Chciałem właśnie, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, no tak na żywo, tak? Tak to można powiedzieć. I mamy różnego rodzaju elementy. To zdjęcie naprawdę się zmienia. Ono się bardzo mocno zmienia. Zobaczcie, oryginał i na przykład gotyk. No to jest zdjęcie, które już gdzieś mógłbym sobie ustalić jako profilowe. Mamy oczywiście naklejki, mamy gumkę, mamy rozmycie, tym wszystkim można się tutaj bawić. Zobaczcie, to rozmycie możemy sobie regulować wokół elementu, który zaznaczymy, który mamy tym pierwszym planem. Bardzo fajny bajer i na podstawie samego telefonu, oprogramowania, jakie tylko tutaj znajdziemy, można poddać obróbce zdjęcia, ale też filmy. I to jest coś bardzo fajnego, co sprawia dużo radochy. Zobaczcie, w przypadku filmu mamy też edycję, filtry, ścieżkę dźwiękową, efekty, szybkość, tekst, efekty. Mamy bardzo proste rzeczy, które jednak sprawią, że będzie można no, ten filmik trochę urozmaicić. Możemy manipulować szybkością, dodać tekst, dodać znak wodny. To jest coś, co w zupełności powinno wystarczyć. Oczywiście, jak przystało na Realme, możemy tutaj bardzo fajnie spersonalizować sobie nasz telefon. Możemy wybrać tapetę i styl. Tych tapet jest troszeczkę. Ekran zawsze aktywny, w przeciwieństwie do testowanej niedawno Motorola. Mamy tutaj ten bajer i to jest coś, no, do czego się bardzo mocno ja sam przyzwyczaiłem. Zobaczcie, można sobie troszeczkę tego wszystkiego wybrać. I to są rzeczy, no, które po prostu wyglądały efektownie, wyglądają ładnie, sprawiają, że telefon będzie bardziej się podobał. Motywów mamy też troszeczkę. Oczywiście muszę wyrazić wszystkie zgody, bo dalej mnie nigdzie system nie puści. Dalej możemy sobie sprawdzić, jakie ikonki nam urządzenie oferuje. Mogą też zmienić troszeczkę swój kształt. To są takie detale, ale sprawiają, że no, telefon będzie bardziej nasz. Kolory również możemy dostosować. Dalej mamy szybkie ustawienia, które też możemy dostosować do swoich preferencji. Później animacja odcisku palca, drobiazg, ale bardzo fajny, no i sprawia, że telefon bardzo łatwo też odświeżyć. Możemy dobrać sobie taką animację, która najbardziej nas interesuje. Oczywiście dalej jest też podświetlenie krawędzi, detal, ale który sprawia, że ten brak diody powiadomień, no jakoś można łatwiej przeboleć. Ale przypominam, że mamy tutaj Always on Display, więc też nie będzie to nam zbytnio przeszkadzało. Rozmiar ekranu też bez problemu sobie dostosujemy i tak naprawdę tych funkcji tutaj jest sporo. I ja nie chcę zbytnio się w nie zagłębiać, bo to wszystko możecie też sprawdzić w poprzednich recenzjach Realme, które niedawno na kanale się pokazywały. System dalej jest bardzo, bardzo, bardzo zbliżony do tego, co urządzenie oferuje od jakiegoś czasu i moim zdaniem jest to jeden z tych systemów, który po prostu sprawdza się naprawdę dobrze.
Teraz, jak zapewne się domyśliliście, widzimy tutaj, tak, interfejs aparatu. On jest bardzo prosty, ale pozwala na zaskakująco sporo. Zobaczcie, mamy tryb Ultra Night, mamy tryb ulicy, gdzie możemy manipulować sobie obiektywem szesnaście milimetrów, dwadzieścia sześć, czterdzieści siedem i dziewięćdziesiąt jeden. Troszkę tego jest. Można dobrać sobie dzięki temu bardzo łatwo kadr do swoich preferencji. Mamy nagrywanie wideo i tutaj uwaga, cztery K, widzicie? W trzydziestu klatkach na sekundę i więcej po prostu nie ma. Dalej, samo zdjęcie. Dalej mamy tryb portretowy. Tutaj mamy też bardzo szybkie przejście dwa razy, jeden raz, dwa razy dwukrotne powiększenie, no i pojedyncze. Więcej, gdzie można sobie wybrać coś, z czego też Realme słynie, czyli mamy zdjęcie wysokiej rozdzielczości, film poklatkowy, skaner tekstu, efekt makiety, panoramy, zwolnione tempo, film z dwóch kamerek, to też zobaczycie, jak wygląda portret grupy, ustawienia pro, film, długa ekspozycja i tryb gwiaździste niebo. W opcjach tutaj, gdzie znajdziemy pro, zobaczcie, możemy ustawiać sobie bardzo, bardzo wiele rzeczy, od balansu bieli przez fokus i to wszystko, do czego przyzwyczaiły nas aparaty tradycyjne. Tutaj mamy ustawienie I S O, też możemy je sobie bardzo łatwo regulować, zobaczcie, to wszystko działa płynnie, działa fajnie, z aparatem nie miałem większych problemów i w zasadzie trudno byłoby mi się tutaj do czegoś przyczepić, bo to wszystko działa sprawnie, działa szybko, no i przede wszystkim mamy tutaj bardzo ładne zdjęcia. Tylko że te bardzo ładne zdjęcia, i pokażę Wam to na kilku przykładach, moim zdaniem są troszkę przyjemniejsze w wielu sytuacjach z tego tańszego modelu, który mam tutaj, niż z tego urządzenia droższego. Dlaczego tak mówię? Zobaczcie, co czasami potrafi się wydarzyć. Tutaj mamy zdjęcie, żeby nie był gołosłowny, z dwunastki Pro bez plusa. Tutaj natomiast mamy zdjęcie z dwunastki w wersji z plusem. Zobaczcie, co się wydarzyło. To jest tryb portretowy i tutaj po prostu całkowicie nawalił nam soft, mówiąc wprost. Dlaczego? Dlatego, że ta tańsza wersja zrobiła zdjęcie, które no, wygląda smakowicie, jest bardzo ciekawe. Ta wersja droższa zrobiła zdjęcie, które po prostu do niczego się nie nadaje. Rozmyło to, co nie trzeba, wyostrzyło to, co też nie trzeba, no i wygląda to troszeczkę tak, jakby coś się zwyczajnie mówiąc zepsuło. Takie kwiatki pojawiają się i potrafią odebrać przyjemność korzystania właśnie z tego droższego modelu. I ja nie do końca to rozumiem. Na ogół jednak oba telefony robią bardzo, bardzo podobne zdjęcia, które mogą się podobać, które będą się podobać i tutaj na większości z nich, zwłaszcza tych, które będą miały szerszy oddech, taki szerszy kadr, lepiej prezentowała się będzie wersja ta, która pochodzi z dwunastki Pro z plusem. Ale zobaczcie, co tutaj się ciekawego dzieje. dwunastka Pro z plusem potrafi zaserwować takie bardziej wyraziste, bardziej ostre kolory, aczkolwiek mniej soczyste, ale zobaczcie, jeżeli chodzi o jasność, o jasność tego, co jest na pierwszym planie, o cienie, o odwzorowanie tego, co widzimy tutaj właśnie z przodu zwłaszcza, no to moim zdaniem dwunastka Pro potrafi zrobić to zdjęcie bardziej realistyczne, lepiej operować światłocieniem i jest mniej takie wysztucznione, wygładzone niż to, co pokazuje tańsze urządzenie. Ale oba, moim skromnym zdaniem, potrafią Naprawdę, naprawdę zaimponować, jeżeli chodzi o fotografię. Bardzo podoba mi się to, jak są odwzorowane tutaj detale. No spójrzcie. To zdjęcie to jest w zasadzie poezja. Na jednym i drugim telefonie wygląda niesamowicie, wygląda bardzo żywo. Tutaj nic nie wydaje się w jakiś sposób tak sztucznie, niepotrzebnie podkoloryzowane. Nie do końca podoba mi się też to, co potrafi zrobić ten droższy model, ten wyższy model przy okazji portretów. Dlaczego te oba zdjęcia zostały wykonane w tym samym trybie, w trybie portretowym i tutaj spójrzcie, co się wydarzyło. Powiększam to, co pokazuje dwunastka Pro Plus, powiększam to, co pokazuje dwunastka bez plusa, no i niestety, ale tutaj to rozmycie gdzieś tam pojawiło się nam w przypadku tańszej wersji, w przypadku droższej wszystko jest ostre, ale jeżeli się przypatrzymy bliżej na pierwszy plan, zobaczcie, no to nagle się okazuje, że tutaj pewne rzeczy nam umknęły i tutaj na przykład rozmyły się troszeczkę włosy, które w tańszym urządzeniu wyszły wspaniale, wyszły bardzo naturalnie i bez tego rozmycia, więc tutaj zdarzają się moim zdaniem softowe pomyłki, które sprawiają, że to droższe urządzenie potrafi po prostu gdzieś się pogubić i ja czekam na aktualizację softu, które na pewno powinno się tym zająć, bo tutaj spodziewałbym się po prostu w tym droższym urządzeniu, że zdjęcie będzie dużo, dużo ciekawsze. Moja przygoda z realme dwanaście Pro i dwanaście Pro Plus dobiegła końca i może nie była zbyt długa, bo miałem te telefony przez około dziesięć dni, ale muszę powiedzieć wprost, że chciałbym zatrzymać je na dłużej. Realme wypracowało po pierwsze własny styl i jest to coś, czego wiele marek, także tych, które potrafią srogo wyceniać swoje sprzęty, mogłoby Realme pozazdrościć. Naprawdę, uważam, że tutaj wykonano kawał dobrej roboty, te telefony mają swój charakterystyczny design, one po prostu są jakieś. Bardzo przyjemnie się z nich korzysta, działają sprawnie i te Snapdragony, o których wspominałem, owszem, nie są może zbyt świeże, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ciągle dają radę i to dają radę nie jest powiedziane absolutnie na wyrost, bo ten sprzęt nie nagrzewa się, udźwignie większość popularnych gier. Jeżeli chodzi o wielozadaniowość, codzienną pracę, o edytowanie filmów, zdjęć, to wszystko działa tutaj naprawdę kapitalnie i ja nie mam zastrzeżeń do tego, jak ten sprzęt pracuje, mimo tego, że rzeczywiście można by było wymagać, że troszkę nowsze te procesory na przykład tutaj się pojawią, ale moim zdaniem jest to coś, na co można przymknąć oko, bo sprzęt robi wszystko, żeby nam to powetować kulturą pracy, czasem pracy. Właśnie o tym chciałbym powiedzieć, dlatego że niedawno testowałem Motorola, Motorola, która miała podobną baterię, która miała podobne szybkie ładowanie, no i tam to szybkie ładowanie działało w bardzo zbliżony sposób do tego, jak działa w Realme, ale bateria spadała dużo wyraźnie. Tutaj natomiast te sprzęty potrafią bezproblemowo w zasadzie w każdych warunkach zapewnić około sześciu godzin sotu i ja nie miałem problemu, żeby pracować na tych telefonach cały dzień i ładować się kolejnego dnia dopiero, więc ten dzień pracy bezproblemowy, z zapasem energii, bez żadnego trudu tutaj da się osiągnąć i dla, moim zdaniem brawa dla marki, bo jest to coś, co też ten sprzęt wyróżnia, czyli szybkie ładowanie wspierane przez długi czas pracy, dobrą optymalizację.
I o ile optymalizacja, jeżeli chodzi o wydajność, jeżeli chodzi o baterię, nie zawodzi, tak moim zdaniem w tej droższej wersji, która tutaj jest biała, troszeczkę zawodzi, jeżeli mowa o aparacie. Dlaczego? Dlatego, że czasem tańszy sprzęt, tak jak chciałem Wam pokazać, potrafi zrobić lepsze zdjęcie i widać wyraźnie, że zawodzi tutaj soft. Czekamy na aktualizację i ja miałbym ogromną ochotę przetestować ten telefon za kilka tygodni, kiedy taka aktualka na pewno się pojawi, bo tutaj temu softowi wyraźnie czegoś brakuje. Jeżeli chodzi o funkcję czysto telefoniczną, to ten sprzęt jest bardzo dobry pod tym względem. Zarówno jeżeli chodzi o zasięg, jeżeli chodzi o jakość rozmów, o głośność rozmów, o to, jak sprawdza się w takiej codziennej komunikacji, przeglądaniu internetu, to wszystko naprawdę działa bardzo fajnie, nawigacja też działa sprawnie. Nie ma żadnych zastrzeżeń, jeżeli chodzi o zaplecze komunikacyjne. Nie mam też takich zastrzeżeń, jeżeli chodzi o jakość odtwarzanej muzyki. Podoba mi się obraz, jaki to urządzenie wyświetla, bo ten obraz jest bardzo soczysty, kolory nie są zbyt przekłamane, nie są zbyt takie nasycone pastelami, ale są bardzo przyjemne dla oka. I tutaj też chciałbym rozróżnić jedną bardzo ważną rzecz, że te telefony, te sprzęty, mimo tego, że są bardzo podobne do siebie, to jednak plus w nazwie robi swoje, dlatego że ta wersja droższa robi bardziej naturalne fotografie, bardziej naturalne filmy niż sprzęt tańszy, który potrafi troszeczkę je mocniej podkoloryzować. Tylko ironia losu jest taka, że dzisiaj właśnie te delikatnie podkoloryzowane obrazy no, są po prostu bardziej popularne i mają większe wzięcie. Moim zdaniem w ogóle tutaj dochodzi do pewnego paradoksu, bo te oba sprzęty są bardzo ciekawe. Są takie, że trudno oderwać od nich wzrok, pracują bardzo dobrze, są rozsądnie wycenione i mam nadzieję, że bardzo szybko ta cena też troszeczkę spadnie i wtedy no, na rynku zrobi się naprawdę ciekawie, ale to wszystko, ten miks możliwości do ceny, no i do designu, no sprawia, że bardzo trudno oprzeć się temu sprzętowi, bo realme takimi małymi kroczkami z każdą kolejną generacją, już jedenastka naprawdę potrafiła sprawić, że przed tym telefonem zatrzymywały się osoby, które telefonami nie są zbyt zainteresowane i to samo w sobie jest bardzo ciekawe, no bo tutaj pokazuje, że design jest ciągle mocno, mocno istotny i to odróżnienie się realme od konkurencji, jakość materiałów, to jak urządzenie jest zaprojektowane, powoduje, że sam design do niego przyciąga. A jeżeli chodzi o opcje fotograficzne, one też potrafią mocno pozytywnie tutaj zaskoczyć, aczkolwiek czy ja bym dopłacił do tej droższej wersji pięćset złotych, to bym się mocno zastanawiał i nie wiem, czy nie poprzestałbym na wersji bez plusa w nazwie, który w zasadzie poza tym jednym obiektywem, jakiego tutaj nie znajdziemy, wcale zbyt mocno nie odstaje, jeżeli chodzi o fotografię, zwłaszcza te fotografie bez dużego przybliżenia tego, co widzimy. Więc tutaj weźcie to pod uwagę, że może niekoniecznie będziecie musieli dopłacać do wersji Pro Plus, bo ten plus nie przyda się chyba każdemu.
Komu poleciłbym ten telefon? Na pewno osobom, które szukają czegoś niebanalnego, które chcą wyróżnić się z tłumu, które nie chcą przepłacać za telefon, które potrzebują dobrych zdjęć, dobrej fotografii, dobrej wydajności. Komu bym nie polecił? Komuś, kto potrzebuje wydajności topowej. I tu bym się dwa razy zastanowił, bo do tej topowej wydajności rzeczywiście będzie nam troszkę brakowało. Też jeżeli chodzi o baterię, można znaleźć coś mocniejszego, coś lepszego, jeżeli chodzi o szybkość ładowania. Też znajdziemy coś, co szybciej ten telefon nam naładuje, ale w tej półce cenowej mam wrażenie, że Realme wysuwa się na prowadzenie i ma na siebie przede wszystkim wyśmienity pomysł. Oby tak dalej.